Jeżeli nastąpiła sytuacja, w której te jednostki, jakie zaistniały we Wrocławiu, były ściągnięte gdzieś z innych miast, było przygotowanie, które by jednoznacznie świadczyło o tym, że wszystko było ukartowane na tyle długo, no to oczywiście jest to poważna sprawa. To jest już wtedy nie sytuacja, w której ktoś w momencie nerwowym podejmuje w ostatniej chwili decyzję i robi to w sposób pozorowanej spontaniczności, występując przed grupę manifestantów, czy też no, świętujących, w zależności jakby na to napatrzeć. Jeżeli coś takiego się stało, to jest bardzo, bardzo poważna i nieprzyjemna sytuacja, którą trzeba by bezwzględnie wyjaśnić i oczywiście bezwzględnie, bez zawieszeń odpowiednio ukarać wszystkie osoby, które siedziały przy tym stole. Jeżeli tam przy stole decyzyjnym przy takim zaplanowanym działaniu zasiedli też funkcjonariusze, a nie tylko zostali poinformowani w ostatniej chwili, no jednak domniemanie niewinności, jak długo nie wiemy, ale jeżeli tak było, to w tym momencie nie będę bronił w żaden sposób takiego funkcjonariusza, wręcz przeciwnie.